Witajcie kochani. Lecimy sobie kamperkiem na Słowację, na zawody skitrajkowe. O Mistrzostwo Słowacji będziemy walczyć. Jesteśmy aktualnie na Zakopiance. Zbliżamy się do tego nowego tunelu. Zobaczymy, jak wygląda. Jeszcze nie jechaliśmy nim. Pogoda jest piękna, 2 stopnie i słoneczko cały czas świeci. Super, super się jedzie, nie ma dużo samochodów. Czwartek dzisiaj, także pewnie dlatego. Tak sobie jedziemy pomału. I jest fotoradar w środku, trzeba uważać. Jest
2058 metrów.
odcinkowy pomiar prędkości.
No.
Trzeba jechać zgodnie z przepisami. Ile lat go robili? 5.
5 i ponad 5,5 roku go robili.
Nazywa się jak?
O, nazwa jest znamienita. Marii i Lecha Kaczyńskich.
Ojej.
Nie mów takich rzeczy.
Już nic nie zrobiłem, no.
No.
Zdziwiony jestem.
Musi być piękny.
Ładnie, szeroko, super. I wyjechaliśmy z tunelu i patrzcie, ile śniegu jest.
I koniec tunelu.
500 metrów. Koniec
Jakby do drugiego świata wjechaliśmy. Jest zupełnie dużo więcej śniegu z tej strony. Piękna zima jest. Witamy serdecznie. Jesteśmy w Bachledce przed zawodami niedzielnymi na skitrajkach.
Na Słowacji.
Lecimy sobie pojeździć, trochę się przygotować, oswoić się ze stokiem. Oglądajcie nas. Zobaczcie, jaka w Bachledce jest pogoda. Stok praktycznie pusty, nikogo nie ma. Jedzie jakiś trajker tu w czerwonych spodniach. Widzę, widzę, jedzie, jedzie, jedzie. Jakiś tu trajker za mną jedzie. O, jest trajker jakiś. Jak panu się pogoda podoba, proszę pana?
Pogoda super.
Fajnie, co?
Elegancko.
Barek jest za nami. Słuchajcie, przybywajcie na zawody niedzielne na Słowację. Czekamy na was. Mariuszek na...
22 pripravený, 5, 2, 1, start. 2, 1, start.
Ale jak to później są sumowane te czasy?
Wszystko profesjonalnie. 4, 3, 2, 1, start. 20 odstartował. Na starcie 22.
Ale może ze mną na chwilę zamienić.
Moje.
Mareczku, zapraszam, numer 3, Marek Duchnowski, Grajewo Polska.
Mazury!
Brawo. Mareczku. Mareczku, masz dyplomik. Starczy? Nie, mało, nie?
No.
Dawaj garki do smaku.
Dawaj garki.
No właśnie. No.
Garki dawać, tak?
On znowu taki mały.
Ale Marek, ale progres jest, bo ty byłeś czwarty ostatnio.
Trzeci.
Trzeci.
Nie, trzeci byłeś?
Te pieniądze dostał i konfabuluje.
A, trzeci byłeś, faktycznie, tak, trzeci. Brawo.
Brawo, Marek.
Miejsce numer 2. Mariusz Janecki, Wrocław, Polska.
Jankę! Jankę!
Jankę inaczej, tak? Jankę, proszę uprzejmie. Wy to już tam nie macie chyba miejsca na tych kółkach, na tym puchary.
Właśnie.
Trzeba zrobić Hall of Fame.
Elektroniczne takie teraz trzeba dawać takie.
Tak, tak.
No na zdjęcia.
No i
QR kod. Będę na nim zjeżdżał tu z góry.
Marcin Maskulanis, numer 1, Polska, Wrocław. Jeżdżący, którego trajk słucha, krawędź się nie tępi, uśmiech zawsze jest, kita zawsze macha. To sobie wyobraź, jakbyś jeździł, jakbyś miał mniejszą kitę.
Dziękuję bardzo. Ja była.
Jankę, zamiana, pomylone zostało.
Dawaj mój. Dawaj.
Jankę, zamiana, daj Marcinowi, tak.
Mistrzu, przyćmiewasz nasz słońce.
Ale dobrze, kolega koledze równy.
No, dobra.
Proszę Marcin.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Także gratulujemy.
Do góry puchary.
Poczekaj jeszcze. Poczekajcie, bo tu jeszcze.
Tak to jest być celebrytą.
W lewej ręce czy w prawej?
Brawo, chłopaki.
Dziękujemy bardzo organizatorom za fajną zabawę i wszystkim uczestnikom też oczywiście.
Kibicom!
Kibicom.
Kibickom.
Za super.
Bateria siadła.